O, moja bestii gra w M M dwa i dołączę. Hejka, bestii.
No hej.
Ehm, wiesz co, muszę ci coś powiedzieć?
No ja w sumie tobie też. To na trzy, dwa, jeden. Mama kupiła mi dziesięć k Robux.
Zrywam przyjaźń, bo jesteś pasztetem. Em, wiesz co, to taki żart był, dasz mi pięć k Robux?
Nigdy. No nie, teraz nie mam bestii. Dobra, zmienię sobie awatara. Dobra, od razu lepiej. Teraz może dołączę sobie. Do jakiejś grupki.
A B C na grupkę.
A B C.
A B C.
Okej, już dodaję.
Hejka.
Hej.
Ej, uh...
Elo.
Może się przedstawimy? To ja zacznę, mam na imię Melania. Mam czternaście lat i to ja...
Ślicznotka.
Ładna?
Piękna. To teraz ja nazywam się Kaja, mam czternaście lat i to ja.
Omga, ale śliczna.
Piękna.
Spoko.
To teraz ja nazywam się Lena. Mam trzynaście lat i to ja...
Piękniutka.
Ładna.
Okej. Nazywam się Kuba, mam piętnaście lat, a to ja.
Ładny.
Spoko.
Dawajcie gramy w Obby cztery player.
Ej, wiecie co, nie chce mi się już w to grać.
Mi tak szczerze też.
A tak w ogóle Melania masz mega glamour awatara.
Dzięki.
Moja koleżanka się pyta, czy może na grupkę. Oki to już dodaję.
Hejka, jestem Oliwka i mam czternaście lat.
Hej.
Ale masz glamour skina.